Dzień dobry. Cały czas staramy się pomagać Zosi. Zostałem nominowany kilka dni temu do wykonania pajacyków w challenge'u, który jest organizowany z tej okazji i biorą w nim udział różne instytucje. Bardzo dziękuję za tą nominację pani Asi Poliszuk. Przepraszam, że wykonanie zadania się opóźniło, ale za to tak licznie udało mi się zgromadzić towarzystwo. Są pracownicy Urzędu Gminy, są uczniowie Szkoły Podstawowej w Inowłodzu. Bardzo dziękuję za udział w tej akcji. Jednocześnie chciałbym nominować pracowników Urzędu Gminy Poświętne z wójtem Michałem Franasem oraz pracowników Nadleśnictwa Spała z panem nadleśniczym Jackiem Wójtowiczem. Przystępujemy do wykonania pajacyków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Super, dziękujemy bardzo.